Lego wypuściło 27. serię minifigurek, a ja jako dobry youtuber postanowiłem kupić i wszystkie przetestować. Ogólnie wszystkie minifigurki kupiłem na Biedronce, która jest teraz przecena i teraz właśnie kosztują 13 zł, co to jest bardzo dobre, bo normalnie kosztują 17. Ocenię również, jakie będą mi potrzebne i wam powiem, jaka jest moim zdaniem najlepsza minifigurka. A zaczniemy od chomika. Minifigurka nie jest tak jakoś bardzo ciekawa, ale jest faktycznie fajna. Ma również ogórka, który może mi się przydać do jedzenia. Właśnie. Tej ogórek, to chyba z tego co wiem, to jest pierwszy raz. Znaczy nie jestem pewien, ale z tego co słyszałem, to tak. Jest to słodki chomicek, ma oraz oczywiście dwa grymasy, jak w większości. Pierwszy grymas wygląda tak, a drugi wygląda tak. I mi się bardziej podoba ten oto drugi. Sama minifigurka prezentuje się ładnie i fajnie. Sama minifigurka mi się podoba, ale nie za bardzo. Ocena 3 na 10. Kolejna jaka leci, jest to miłośniczka plusaków. Sama minifigurka ma dwa plusaki, które mi ci mogą jak trzeba czytać, jak będę robił jeszcze jakiś Bobasa ten kącik. Sama minifigurka wygląda ładnie i uroczo. Same włosy mi przypominają trochę japoński mi ten klimat ogólnie. Tak samo jak tamta, ma dwa grymasy. I mi bardziej chyba ci podoba ten pierwszy. Minifigurka sama sobie mi się też podoba. I ogólnie niezbyt mi się przepraszam, ale od skali 0 do 10 to 4 na 10. Kolejna minifigurka to moim zdaniem najgorsza minifigurka tej serii, a to jest pterodaktyl. Sama minifigurka nie jest jakoś bardzo ciekawa. Jakoś bardzo ciekawa to nie jest moim po prostu zdaniem. Ma fajny ten, ale to on mi się nie przyda. Hełmik. Minifigurka za to ma ręce do góry, ale do 0 często mi się w ogóle nie przyda. Ogólnie też minifigurka ma też również dwie grymasy. Pierwszy grymas wygląda tak. Drugi grymas wygląda tak. I moim zdaniem ta trzeci bardziej mi się podoba ten pierwszy, ale od skali 0 do 10 1 na 10. Po prostu okropna minifigurka. Następna będzie już zaraz. Następna minifigurka jest to mała astronautka. Sama minifigurka jest fajna, ale tak nie do końca. Ma protezę nogi, która jest niebieska. Raczej nogi, przepraszam widzowie, ja po prostu czasami się mylę słowami.
Ogólnie jest to proteza ręki. Właśnie jest to nawet fajna minifigurka i nawet by mi się przydała, gdyby właśnie nie ta proteza. Ogólnie minifigurka ma fajne włosy oraz bardzo fajny ten teleskop. Też bardzo też plus za to, że ma małe nóżki, które bardzo mogą mi się przydać. Minifigurka również ma dwa grymasy, taki oraz taki. Mi się osobiście bardziej podoba ten. Kurde. No czasami widzowie mam takie niestety pechowe rzeczy. Następna minifigurka. A, co zapomniałam. Jeszcze od skali 0 do 10 to 3 na 10. Jak zobaczyliście, zaczynam od tych bardziej na mnie słabszych. Jest kolejną jest oto ten astronom. Sam astronom ma również plecak, który właśnie robi lata oczywiście. Tak wygląda minifigurka bez tego kasku. I to jest jego drugi grymas. Niezbyt mi się ta minifigurka ta szczerze podoba, ale fajny trochę ten koncept. Strój mi bardziej przypomina jakiegoś tam rajdowca, ale niezbyt ciekawy. Od skali 0 do 10 2 z plusem. Kolejna minifigurka jest to miłośnik kotów. Sama minifigurka jest fajna, tylko oczywiście no spodnie niezbyt mi się przydadzą, ale za to ubranko jest bardzo fajne, przydatne oraz ma fajne. Ona sama minifigurka bardzo mi się podoba oraz ma bardzo fajne ubrania. Ma bardzo fajne włosy oraz ma dwa grymasy. Drugi wygląda tak. Bardziej mi się podoba ten pierwszy, chociaż drugi to przy jakichś wypadkach. Minifigurka nawet mi się podoba. Kot. Kot jest fajny, ale tak nie do końca, ale nawet jeżeli koncepcja samej minifigurki mi się to podoba. Z 5 plusem o skali do 0 do 10. Kolejna minifigurka jest to... Możecie mi napisać, kto to jest, bo nie pamiętam, kto to. Wiem, że oczywiście ma łuk i że robi, kto się zakochuje drugiej osobie, ale zapomniałam, jak się nazywa. Sama minifigurka mi się podoba oraz bardzo mi się podoba ten serduszko. Takie sobie mam do was. Minifigurka również ma tutaj taki łuk, który niezbyt mi się, że to jakiś konstrukcji przyda. Ale jeszcze jest jedna wada, ponieważ ta minifigurka zamiast tak jak zwykle inne minifigurki ma inne skrzydła, ponieważ ma takie do doczepienia tutaj z tyłu ogólnie.
I powiedzcie, i mi się to nawet bardziej podoba niż chyba to takich zwykłych. Zaraz poczekajcie. Ma minifigurka również ma dwa grymasy, co pewnie zauważyliście. A jak nie, to wam pokażę. Pierwszy grymas mi się bardzo on może ten nie spodobać, tylko przydać. Drugi jest też fajny, taki milutki, taki miły. To włosy, ta to są te same włosy jak z tej takiej minifigurki, z tych zestawów. Ogólnie sama minifigurka mi się podoba. I możliwe, że się pojawi w jakichś filmikach. Od skali 0 do 10, 7 z minusem. Dobra, jednak po prostu same 7 od skali 0 do 10. Kolejną minifigurką jest ta oto minifigurka. Z kołbliska czy coś w tym stylu, przepraszam, ale nie znam. Ogólnie sama minifigurka ma właśnie ten do jedzenia i bardzo on mi się przyda oraz jeszcze ma te takie kółeczka, co również mogą się przydać to jako takich małych ciężarków, tylko z takich zielonych. Cała minifigurka też ma ten cały rys. Jest ładnie ubrana. Ma kapelusz, który mi przypomina coś z takim jednym youtuberem, ale to nieważne. Sama minifigurka ma dwa grymasy. Pierwszy jest to taki grymas. Drugi jest to akurat tutaj. Taki. Tak on oto wygląda. I jest moim zdaniem bardzo fajny. Ta minifigurka bardzo mi się podoba. Od skali 0 do 10, 9 na 10. Na serio, na mnie jest bardzo bombowa. Sam film również wydałem na dużo pieniążków. I bardzo mi się pocieszy, jeśli dać lajki i jeszcze tym bardziej subskrypcję. W takim razie, jeśli tak zrobisz, to postaram się, że w każdym roku będę pierwszą serię kupował i pokazywał. Oczywiście nie obiecuję, ale to jest nieważne. Teraz następna minifigurka, Piratka. Piratka niezbyt mi się podoba sama w sobie, ale za to ma fajną papugę, która może mi się przydać do jakichś zwierzęcych tych. Oczywiście jak kasa minifigurka oczywiście ma nagródki, które bardzo cenię. No nie każda, ale to powiem zaraz, bo to będzie następna minifigurka. Ten jeszcze ma taki szpadel, jak mają piraci. Ma jeszcze taką chustkę, która mi się bardzo podoba. Ale włosy jeszcze takie mam, tylko że z żółtą wstążką. Piratka mi się nie podoba, niektórzy ją chwalą, niektórzy nie. Od skali 0 do 10, 5 na 10. Następna minifigurka jest to bardzo przez was pewnie ulubiona.
Pan z kapeluszem. Nie wiem jak, nie pamiętam, jak się nazywa. Co to jest bardzo, ma bardzo ciekawą rączkę również oraz w ogóle fajnie wygląda, ale przez to, że nie ma za bardzo tutaj też nadruków na spodniach, to trochę, no, to się odstawia. Ta sama minifigurka niezbyt jest mi się przyda, ale kapelusz to już na odwrocie, bo oczywiście przodu ma gogle, na odwrocie mi się może przydać do eleganckiego dżentelmena. Ogólnie sama główka minifigurkę też może mi się przydać. Ogólnie tak to wygląda, tak właśnie. Tak to tutaj wygląda. Sama minifigurka bez tego też jest to znaczy fajna, ale potem ta rączka właśnie tak psuje, więc dlatego to tutaj dodaję. O skali 0 do 10, 8 na 10. Zaraz się zmieniam to o te żerki. Następna minifigurka, które z tego, co kupiłem, to najbardziej mi się podoba. Ona. Pewnie powiecie, co ta minifigurka? Przecież ona jest taka beznadziejna. No w sumie racja, ale to niektórych jest też stracić kto kogoś może mi się przydać. Również ma fajną książkę, którą można otworzyć. Znaczy jest mam, ale to jest z Harry'ego Pottera, a tak też mam z serii minifigurek. Ogólnie sama minifigurka mi się podoba. Od skali 0 do 10, 8 na 10. Jest to ostatnia minifigurka. Pewnie powiecie, a co ze 12, czyli z tym samym wielkołakiem? No niestety, ale go nie mam, po Biedronce nie było go. Ogólnie też sprawdzałem to dzięki aplikacji, która jest bardzo fajna i pomaga. Ta aplikacja nazywa się Minifig Scan, która jest bardzo pomocna, bo jest nie musisz wydawać 360 zł, żeby wszystkie minifigurki, tylko spokojnie możesz sobie zobaczyć, jakie tam są, i dzięki niej zaoszczędziłem. Tylko jak wspominałem, nie mam tej ostatniej minifigurki, ale możliwe, że jeszcze w przyszłości, jak kiedyś będzie w jakimś sklepie, to kupię i obiecuję wam, że ją pokażę. Ale nie obiecuję, że ją kupię. Ja was żegnam i bardzo was proszę o zostawienie łapki i subskrypcji pod tym kanałem, bo ja za dużo na to wydałem. Ja was żegnam, pa pa.